Czy wiesz, że istnieją siły, które wpływają na twój los, nawet jeśli ich nie widzisz? W Ars Paulina istnieje grupa aniołów ważniejsza niż wszystkie inne. To aniołowie planetarni, nie opiekunowie ludzi, lecz siły, które wpływają na decyzje, charakter i bieg wydarzeń. Każdy anioł jest powiązany z planetą, dniem tygodnia i konkretną godziną. Weźmy Phalega, anioła Marsa. Jego wpływ pojawia się w chwilach konfliktu, pchając nas do gwałtownych działań. Albo Bethor, anioł Jowisza, który decyduje o władzy i autorytecie. W jego godzinach jedni pną się na szczyt, a inni tracą pozycję. Czy pamiętasz moment, gdy czułeś, że jakaś decyzja była nieunikniona, jakby coś cię pchało do przodu? Według Ars Paulina to właśnie wpływ aniołów planetarnych. Och, anioł Słońca symbolizuje ambicje, bogactwo i blask. Daje widoczność, ale odbiera cień, a bez cienia nie da się ukryć błędów. Hagith, anioł Wenus, rządzi pięknem i przemianą. Jej wpływ sprawia, że pragnienie zmiany staje się silniejsze niż rozsądek. Ophiel, anioł Merkurego, patronuje wiedzy, językowi i sekretom. To on odpowiada za słowa, które mogą budować albo niszczyć. Na końcu stoi Aratron, anioł Saturna, strażnik granic, czasu i końca cykli. Tam, gdzie się pojawia, coś musi się zakończyć, nawet jeśli jeszcze nie jesteś na to gotowy. Te siły nie pytają o zgodę. One działają, a my po prostu reagujemy. Zostaw subskrypcję, jeśli chcesz poznać więcej takich tajemnic.